Cześć, jestem Kapral i witam każdego w kolejnym filmie na moim kanale i tak jest, moi drodzy, nadeszła pora na kolejne giveawaye, tym razem na skina Santa Stu na moim kanale, tak samo jak inni twórcy, dzisiaj 20 grudnia otrzymałem specjalne linki, dokładnie 4. Jeden jak zawsze zachowam dla siebie i też odblokuję tego skina na filmie, pokażę wam, jak on wygląda, jak się nim gra i tak dalej, ale również ogłoszę wam właśnie giveawaye na tego skina i powiem wam, w jaki sposób będziecie mogli u mnie go wygrać. Także teraz słuchajcie uważnie, zacznijmy od pierwszego giveawaya. Będziecie mogli wygrać tego skina już spod tego filmu, wystarczy, że strzelicie lajka, suba i napiszecie w komentarzu Santa Stu. Jeżeli spełnicie te trzy warunki, no to tak naprawdę, moi drodzy, będziecie brali udział właśnie w tym konkursie, a wyniki myślę, że będą za 2 dni, na pewno na karcie społeczności, także koniecznie śledźcie kartę społeczności na moim kanale. Myślę, że właśnie w sobotę będą wyniki na 100%. Może też się pojawi film, w którym też ogłoszę na początku właśnie zwycięzcę, ale na pewno na karcie społeczności będą te wyniki. No i oprócz tego również będziecie mogli zgarnąć tego skina na moim Instagramie. I tak naprawdę to, co właśnie jest najlepsze w tym wszystkim, to, że tutaj liczy się tylko fart, takie szczęście totalne, ponieważ o jakiejś randomowej godzinie wrzucę właśnie linka specjalnego właśnie, który przekierowuje was do odebrania tego skina. No i kto pierwszy kliknie w tego linka tam na relacji na Instagramie, na moim profilu, także obserwujcie koniecznie, no to wtedy będzie mógł właśnie takiego skina sobie odblokować na swoim koncie. No i jeszcze trzeci giveaway, jak zawsze dla moich wspierających na Discordzie, dlatego jeżeli chciałbyś dołączyć do grona wspierających i nim, albo już teraz nim jesteś, tylko nie macie na Discordzie, to koniecznie wbijaj i tam zgłoś się po specjalną rangę i tam będziesz miał właśnie specjalne kanały oraz również specjalnego giveawaya na tego skina. No więc właśnie na takie trzy różne sposoby będziecie mogli u mnie wygrać właśnie tego skina Santa Stu, a teraz już, moi drodzy, bez zbędnego przedłużania może przejdźmy do dokładnie odblokowania tego wszystkiego tutaj na moim koncie. Więc mamy tutaj dokładnie, jak sami widzicie, trzy rzeczy do odebrania. Zawsze były cztery, chyba tutaj czegoś brakuje. Ale dobra, więc zacznijmy może od właśnie tego samego skina. Także proszę bardzo, tak on się, moi drodzy, prezentuje. Okej, dobra, więc mamy go już odblokowanego. Teraz jeszcze mamy ikonę gracza. I teraz jeszcze mamy odznakę. Wydaje mi się, że powinien być jeszcze spray, chyba zawsze był. Tak mi się wydaje, że zawsze to też było w tym zestawie, ale może coś mi się tam powaliło, nie wiem. Ale tak czy siak, moi drodzy, już mamy tego skinka, także go sobie ustawimy. Proszę bardzo, tak on się prezentuje. I moi drodzy, możemy sobie w tym momencie zagrać na... no właśnie, na czym sobie zagramy? Nie wiem, gdzie teraz Stu jest taki mega dobry. Myślę, że może na takiej... A może właśnie na solo pójdziemy. W sumie mapa nawet spoko, nie? Także może myślę, że na solo będzie najlepiej.
Ja tutaj mam takie gadżety, takie star powery i właśnie sobie tym tutaj świętym Mikołajem zagramy dokładnie w tej gierce. Ok, także lecimy z pierwszą gierką i zobaczymy, jak właśnie ten skin się prezentuje. No ogólnie w sumie nie wiem, dlaczego Supercell dopiero teraz jakby daje tego skina, w sensie no wiecie, no Mikołaj był 6, także tutaj trochę się Supercell spóźnił pod tym względem i no i trochę późno został tutaj dodany, no ale fajnie, że i tak tutaj coś mamy, nie? I dobra, tam widzę, że mamy Franka, może tak tutaj go pokusimy, żeby użył na mnie, a ja wtedy mu tak odlecę fajnie. Ej nie, no wam powiem, że naprawdę skin ma spoko animację. Dobra, tylko o kurde, bo on teraz mnie tutaj chce tak trochę zamknąć, nie fajnie to wygląda. Okej, dobra, ja tutaj go może podjadę. Tutaj mamy kolejnego Stu, zobaczcie, czy on się ze mną steamuje? Chyba się ze mną nie chce steamować, nie? No co za chłop, nie ma tego skina. Pewnie może zazdrości, nie wiem, ale też mnie to wkurza, że mam lekkie lagi w tym momencie, nie? Też mnie to trochę tutaj irytuje. Ale dobra, o kurde, bo on... Dobra, on też ma mało, dobra, dobijemy go. Dobiliśmy go ładnie. Okej, mamy już dwa power cube'y. Także dobrze to się prezentuje. Czy my tutaj jeszcze kogoś będziemy mieli? Chyba nie, nie? Tak mi się wydaje, że tu już nikogo nie będzie. Dobra, o, teraz tam dostaję, pięknie, dobra. I teraz ja tutaj tak wylecę. No i dobra, porobiłem, moi drodzy, mamy pierwsze miejsce. No tutaj tak totalnie właśnie auto-aimowałem, więc no trochę szczęścia miałem akurat, nie będę ukrywał. Okej, mamy takiego stardropa, no to moi drodzy, jeszcze sobie zagrajmy tak z dwie gierki, żeby nie było. Na razie, moi drodzy, to spoko wygląda. Napiszcie w komentarzu w ogóle, jak wam się podoba ten skin, czy dla was jest spoko, czy nie. No i dobra, więc lecimy sobie w takim razie z drugą gierką. I okej, więc kogo my tutaj mamy? Widzę, że tam mamy jakieś szelki, mamy ogólnie dwie B. No właśnie B tu też jest ogólnie mega dobra na tą mapę i będę musiał uważać, no i akurat mi się tutaj trafiła. Jak sami mogliście zauważyć. Dobrze, tu mamy Nitę, to może tą Nitę sobie też podjedziemy od razu, fajnie by było. Ona tam trochę dostała. Tutaj może sobie zrobimy taką dziurę. Tam mamy Amber, dobra, no to wiecie co, to my tak, my sobie pójdziemy na mida, bo na midzie, aha, dobra, jednak chyba będzie ciężko, bo tutaj mamy Amber, tam mamy B. Chociaż bym z nią powalczył, tylko no właśnie, Amber tutaj będzie dużym problemem. W sumie najlepiej tutaj o takią tutaj trochę przycisnąć pod tą ścianą. I ogólnie, kurczę, ej, tylko żeby ona tu nie walnęła tego ulta na mnie, bo to będzie problem, ale na razie go nie ma, więc jest dobrze. Żeby ona mi tu nie rozwaliła, nie? Chociaż nie wiem, czy ja bym ją porobił tak po prostu, nie wiem właśnie. W sumie wam powiem. To jest problem.
Że ja nie wiem, czy ja bym... Jak ja bym ją teraz podjechał, to czy ja bym ją zabił? Myślę, że tak, chociaż właśnie za mało gram Stu, żeby tak to wiedzieć, dlatego też nie chcę ryzykować i nie chcę tak pójść na raz. Aha, dobra, mamy kolejną Amber, no to chyba będę musiał prędzej czy później. No ale dobra, no tak czy siak tutaj muszę też coś tutaj zadawać obrażenia, tylko no nie wiem, słuchajcie, co ja tu dalej mam zrobić teraz w tym momencie, nie? Dobra, ona to spaliła, spoko, tam mamy B. Może się steamuje ze mną? Chyba tak. Wydaje mi się, że tak. Chyba że się steamuje na mnie. To też tak może wyglądać, ale zobaczymy. Okej, w sumie nie wiem, czy teraz, no teraz to by ten drugi gadżet się przydał ewidentnie. Ja nie mogę, i się będą teamować, zobaczcie. Będą się teamować, dobra, podjeżdżamy. No i niestety, nie dałem rady właśnie pokonać tej Amber, tak myślałem, że będzie ciężko. Ale tak czy siak mamy trzecie miejsce, to też nie jest aż tak źle. No i jeszcze, moi drodzy, zagramy sobie jedną giereczkę. Okej, to będzie dokładnie trzecia gra. No jak na razie naprawdę nam dobrze idzie, nie? Ogólnie ten skin jest też trochę wart, nie? On tam kosztuje pewnie po jakieś 149 gemów może, czy tam 179, nie wiem dokładnie w jakich teraz to kwotach się przedstawia. Bo to było właśnie przez pewne miesiące zmieniane, nie? No i teraz nie wiem, jak to już stanęło z tymi cenami tych skinów właśnie za gemy. Więc jak coś, to mnie tam poprawcie. I dobra, tu mamy ogólnie Colta po prawej stronie, w sumie go możemy podjechać sobie. Albo go tu tam wywalimy, dobra, ej dobra, w sumie to albo nie, o kurde, nie, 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 źle, źle, źle tutaj zrobiłem, teraz <laughs> będę musiał movementować, dobra. Ten Colt to trochę w ogóle zwalił, bo jakby on mnie wtedy tak podjechał totalnie, to bym już nie żył, bo za bardzo była mapa otwarta. Dobra, wam powiem, że teraz mamy problem. Mamy duży problem, bo ja w tym momencie jestem tutaj wokół Brocka, tam jest chyba Colt, tu jest ten Miko, chociaż ten Miko to mi akurat nic nie zrobi. W sumie Stu jest nawet taką dobrą kontrą na Miko, bo mogę cały czas właśnie się tymi ultami ratować, nie? Więc nie jest on aż taki zły. I w sumie mogę tego Miko próbować tutaj obijać, tylko że on tam przyszedł na prawo. Chociaż, ej, no w sumie nie wiem, czy ja dam radę z Miko, nie? To jest pytanie. Nie wiem, słuchajcie, czy ja z nim dam radę. Chociaż nie, dobra, już wiem, że nie dam rady. Ale wiem, że mogę go tutaj próbować... Aha, nie, dobra. <laughs> Jednak nie tutaj. No tak, jak on tutaj ma pełną amunicję, to niestety żadna postać tutaj nie ma z nim żadnych szans. No niestety jest zbyt op. Na razie jeszcze chyba nie został w ogóle znerfiony. No ale moi drodzy, no tak to wygląda. Także jeżeli właśnie chcielibyście zgarnąć takiego świętego Mikołaja, takiego skinka Santa Stu, no to pamiętajcie, że możecie u mnie wygrać go na różne trzy sposoby. Spod tego filmu, zostawiając lajka, suba, komentarz, no i na Instagramie i na moim Discordzie, jeżeli wspieracie kanał, a ja się już z wami żegnam. Do zobaczenia, no i cześć!